Siemaneczko wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku Uzbieracza, Poszukiwacza Skarbów Złomowych. Tak, tak. Dzisiaj będzie ten odcinek, który zapowiadałem, czyli no dokopałem się do, do mojego składziku. Wyciągnąłem sobie tu powiedzmy osiemdziesiąt procent moich skarbów i pokażę wam po prostu, co można znaleźć na złomowisku. Nie wyciągałem kotłów, tarek, wszystkich tam jakichś wanienek, <clears throat> sorki, konewek, czajniczków czy takich innych pierdół, jak ja to zazwyczaj mówię, spraw ogrodowych, bo po prostu fizycznie bym się tu nie zmieścił. Jakieś, mówię, kany, jakieś inne pierdoły takie zostały po prostu jeszcze skitrane. Nie wiem, od czego by tu zacząć. Zacznę sobie po prostu od, odtąd, no. Tam są jakieś kanki, konewki, jakieś pierdoły pokowane. Mówię, tego nie wyciągałem. Zacznijmy sobie może. Będzie długo, no sorry, będzie długo. Zacznijmy sobie może od dwóch kuchenek yy, turystycznych, czyli tak zwanych kostek Breżniewa. Mówię, część rzeczy nie będzie na sprzedaż, część rzeczy z pewnością jest na sprzedaż. Także ja nie będę tutaj mówił, co sprzedaję, co, co nie, chyba że coś naprawdę chcę sobie zostawić. Jeżeli coś kogoś interesuje, to może mi napisać, wysłać maila. No i tak. I w ten sposób, o. Yy, mam sporo takich skrzynek z pierdołami, no których nie wyciągałem wszystkich. Po prostu, no mówię, fizycznie bym się tu nie zmieścił. Jest multum scyzoryków, otwieraczy, zapalniczek, nawet tych ciekawszych takich zegarków. Gdzieś jeszcze została skrzynka, gdzie są te stare zegarki. Po prostu mówię, nie wyciągałem wszystko. No tego nie pamiętałem, <laughs> że mam schowane narzynki, oprawki, yy, uchwyty, przeróżniaste, przeróżniaste rzeczy, wybijaki do skóry, otwornice, jakieś tam róż, jeszcze inne różne rzeczy. Także to jest fajnie. O tym mówię, zapomniałem. Są też takie miseczki, miski z różnymi pierdołami. Tu nie będę wam też pokazywał. Tam też scyzoryki, otwieracze, klucze, inne takie rzeczy. Są rzeczy pozamawiane. Tu trochę wy-, wyciągnąłem, y, rzeczy z tej, z tego regału. Z powrotem tutaj pewne, pewnie część trafi. Jest trochę imadeł, trochę część do imadeł. Yy, imadła, tak jak mówię, te jest zamówione, nie jest na sprzedaż. Reszta jest do regeneracji. Te zielone robię sobie już rok czasu i one zostaje u mnie. Statyw do wiertarki jak najbardziej jest na sprzedaż, chociaż to nie jest. Podejrzewam, że to nie jest do celmy, bo jest zbyt mały tutaj otwór. Jakiś wkrętak, coś takiego. Nie mam pojęcia. Dekielki, jakby kto chciał.
Tu mamy, co tu zostało. Jakieś kociołki, to jest w prezencie, on jest do zrobienia. On będzie gotował. Zbiorniczek, jak się nie mylę, do motorynki. Jest na zbyciu. Yy, tu nie będziecie widzieć słupołazy, czy tak zwane drzewołazy. Tu kawałek go widać. Są na zbyciu. Maszynka zostaje u mnie. Tu jakby kto chciał lampy różnego rodzaju, różnego kalibru. Lampy u mnie zawsze są na sprzedaż. Lampy to tak powiedzmy, lubię je, ale nie moja dziedzina. Troszkę innych jeszcze pierdół. Co tu jeszcze mamy? Tu mówię, rzeczy zamówione. Yy, gerlachy. Siedzisko też na sprzedaż w razie W. Yy, gerlachy. Zapomniałem o tym, że mam skrzynkę schowaną yy, ze sztućcami od gerlacha. To tak jak ja mówię, ja zawsze to zbierałem, yy, bo wybieram się, mam w planie w tym roku na pewno na targi staroci, na pchle targi, jak to się tam mówi. Także takie drobiazgi, one będą na sprzedaż. Długo leżały, aż się ubrudziły, przypleśniały, jakąś pleśnią naszły, wilgocią, także to wiecie. Yy, przejdźmy sobie może pierw dołem, później górą, bo u góry ciekawsze. Yy, mówię, nie wyciągałem tego wszystkiego, bo bym się tutaj zastawił, zawalił. Różnego rodzaju stare narzędzie, jakieś świdry, wiertarki, jakieś tam młotki i inne takie rzeczy. To są rzeczy zamówione. Duży statyw do wiertary. W tej torbie są jeszcze narzynki, gwintowniki. Też nie chciało mi się tego wyciągać. Tak samo jak i z tej skrzyni szpadle, jakieś kwietniki, coś tam, jakieś, jakieś coś tam. No mniejsza z tym. <laughs> Co tu jeszcze mamy? Yy, jakieś urządzenie pomiarowe Mery. Mera, Mera Matronic, coś tam, coś takiego. Mniejsza z tym. Te same lampy są sporo warte. Coś spadło. Te stare same lampy są sporo warte. Ludzie przerabiają je na, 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 na zegarki podświetlane. Fajna sprawa. Tu dokopałem się też do fajnej, ciekawej skrzynki. Też o tym zapomniałem. Mamy sygnały, jak się nie mylę. Milicja miała takie chyba kiedyś, wysoki i niski. Nie wiem, który jest wysoki, który jest niski. Nie wiem też, czy działają. Tu wiem, że są sporo warte. Yy, fajna sprawa. Yy, szczęki chyba od Maybacha, od maluszka. Tu mam jakąś lampę też. Też nie pamiętam, od czego to było.
I fajnie, że trafiłem właśnie na o, na szczęki, także może coś dopasuje do swojego imadła. A jak nie, to po prostu ja wiem, co zrobię i tak z powrotem spakuję to niestety w skrzynki, w kartony. Część trafi tu na regały, a część będzie musiała być z powrotem skitrana. Yy, strug, hebel. Yy, takie pierdoły jakieś, żarówki to, to, to żarówki to też ze złomu, bo to jak przynosiłem stare lampy, to po prostu wykręcałem w nich tu żarówki, jak szły do wysyłki. O tych sikierach zapomniałem, nawet nie wiedziałem, że je mam tam skitrane. Jakieś sikiery, mówię, sikiery, trochę dłut takich, powiedzmy, że mniej lub bardziej uszkodzonych. Noże do strugów, do hebli. Gdzieś mam ich więcej. Są na pewno niektóre, kiedyś to ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że niektóre są fajne, sygnowane. To warto zabierać ze złomowicha. Tam rzeczy zamówione. Tu prezencik od kolegi Czai. Pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, co dalej z tym zrobię. Aparaty. Aparaty. To wszystko jest ze złomowiska. Wszystkie są z pokrowcami, wszystkie są chyba działające, bo są zamknięte. Jakieś stare radio, klucze, które ja sobie czyszczę, te wieszaczki, pamiętacie? Piękna sprawa w mosiądzu. Taki hebelek, strug metalowy, to też prezencik. To spokojnie, Maniek, to zawiśnie kiedyś umie, także to nie jest na handel, broń Boże. Jakieś koło chyba od jawki. To idzie na wymianę, bo mam, jak kiedyś wspominałem, że mam znajomych, którzy siedzą w motoryzacji, no chyba że ktoś by chciał. No i tu mam takie fajne wiaderko z, z, z. Są tu i pompki rometowskie do motorynki. O, wężyk wyleciał. Ta jest działająca. Te są na części. Lusterek jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć chyba lusterek. Jest lampka. Jest jakiś bęben. Powiem wam, że ja sam nie pamiętam. O, to jest ciekawa i cenna rzecz. Licznik od motorynki. W bardzo dobrym stanie. Mimo już takiej powierzchownej korozji, ale jest w bardzo dobrym stanie. O, to od czego było? Powiem wam, że fajnie się przekopywać. Sasz. Bęben od Sasza. Fajnie się przekopywać <clears throat> przez rzeczy, które się zapomniało, że się ma. Także lampka rowerowa, Romet. Tam jest i tylnia chyba czerwona. Bęben jakiś jeszcze. No ja sobie to jeszcze później przejrzę wszystko na spokojnie. Albo po prostu piznę tak jak jest z powrotem do tego, do, do, do mojej szopki drugiej. Maszyna do szycia. No brak, wiecie, stopki. Także Nie mogę jej teraz w tej chwili sprawdzić. Przejdziemy jeszcze się dołem, bo na dole też jeszcze jakiś pierdołasów. Pół wiadra z kluczami. Tutaj są i są, są i niezbędniki, jakieś zamki, zawiasiki, takie różnego rodzaju pierdoły. Te niezbędniki są kompletne, tylko gdzieś się rozsypały. W P, Wojsko Polskie, tak, siedemdziesiąty rok. Różne różniaste rzeczy. Co tu jeszcze mamy? Mówię, te czajniczków takich pierdół nie wyciągałem. Tu jest jakaś elektronika. To to już wiem, co się nazywa. Wyłącznik krańcowy. To pójdzie na demontaż. Coś tam jeszcze jest. Aha, te takie pomiarowe. Też nie wiem, co z tym dalej działać. Pewnie pójdzie w karton na targi staroci. Kociołków. Tu jest multum. Stare krzesełko. Rowak, czy jak to się tam nazywało? Rowat, rowak. No stare, no to lata, jak się nie mylę, dwudzieste. Tam też jakieś kwietniki w środku są. Mniejsza z tym. Yy, tu zajrzyjmy. Aha, ten karton jest z moimi pierdołami. To działa. Brak mi gdzieś, gdzieś w której skrzynce mam motylek do przykręcania. Nieważne. Tu jakieś pierdołasy. Kolorofon do zrobienia. O, tu jeszcze jakieś szczęki, jakiś młotek, latarki. Fajny kartonik. <laughs> Lotka to widzieliście. Do oczyszczenia. Działa, sprawdzony. Jakaś patelnia. To dla siebie. Brytwanka dla siebie. Do, po prostu do użytku jeszcze na ognicho. Brytwanka do ogarnięcia, bo tam jest emalia spękana. To też da się zrobić. I teraz wejdźmy sobie na stół. Nie wiem o czym wam, nie wiem o czym wam zacząć opowiadać. Czy se poradzę z tym wszystkim. Nie wszystko wiem, od razu powiem. To są części yy, ze starej pralki. Tak, tak, to była kiedyś pralka. Drewniana pralka ręczna. To tyle mi się udało ustalić. Na razie leży. Nie wiem, co dalej z tym zrobić. Yy, jakaś apteczka. To jest fajny gadżecik. Na flaszeczkę, na biureczko, gdzieś na szafkę. Fajne, na zbyciu. Nie chcę, żeby leżało tam, pajęczynami zarastało. Huta blechownia, stara duża maszynka, nasza polska. Brak rączki. Brak chyba sitka tam nie brakowało. Yy... Węglarka albo popielniczka. Teraz już mi wyleciało z głowy. Z miedzi. Oryginalne rączki porcelanowe. No coś pięknego. Kiedyś to ludzie robili piękne rzeczy naprawdę. Kanister Wehrmachtu. Puchy z mojego miasta. Takie drobiazgi mnie cieszą. Tu mamy piękną maszynę do Produkcji kiełbasy, tak zwana kiełbasiarka. Jest kompletna. Trochę jest tu u mnie ciemno, nie będziecie chcieli widzieć, co tu pisze. M dwa, cztery kilogramy chyba wsadu. Z tyłu jest, z tyłu jest sygnowanie Marienwork, coś takiego. Na pewno Aleksander, Aleksander Work, coś takiego. Aleksander Work, może widzicie, może nie. Yy, co tu mamy? Tu mamy dwie gofrownice stare do oczyszczenia. Te nie są na zbyciu, ja chcę sobie zrobić komplet, bo to była chyba od zera, jedynka, dwójka, trójka chyba i czwórka jeszcze rozmiary. Mam chyba trzy, a powiem wam ich, że w sumie, w sumie ich znalazłem, jak nie skłamię, to z pięćdziesiąt, to na pewno. Jest jakieś radio stare, Safari dwójka, Unitra, Diora, nie wiem czy działa. Na starocie szczykaweczka szklana, bardzo fajna sprawa. Stary przełącznik, sreberko jest na pewno, ale nie, nie, nie idzie na sreberko. Yy, są też oczywiście gadżety, które dostałem, z których się bardzo cieszę, z których jestem bardzo dumny. Jak ta gilotyna do trzciny. No wiecie, o co chodzi. Emalie, emalie nie są na sprzedaż. Stary kanister, kanister, puszka po oleju. Są jakieś patelnie, te wiecie, do wypieków, do orzeszków. Kuchenka jakaś stara, taka wiecie, na prąd, ale ktoś kabel, kabel odciął. Odważniczek mosiężny. I co tu jeszcze mamy? Yy, jakieś stare puchy takie, wiecie. Inhibol, wagi, wagi to tam, no wagi. Yy, tasak leśny, jak ja to mówię, to nie jest na sprzedaż. To do mojej kolekcji narzędzi tnących. To są nożyce saperskie z drugiej wojny światowej. Yy, czuczu, Colt, rewolwer, zabawka, yy, smarowniczka, tak? Jak się nie mylę, to też jakaś stara puszka, menażka, ale to nie jest nic starszego. Może nie starszego, tylko nic mocno starego, to jest sześćdziesiąty ósmy rok. Pozdrawiam wszystkich z sześćdziesiątego ósmego. Nocnik, nocnik, widać, że dostał, był trafiony. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli nie, raczej nie, no bo to gdzieś tam z ziemi wyciągnięte. Oczywiście wygrzebane ze złomowicha. Tasaki różnego rodzaju. Yy, puszka na smary, jak się nie mylę, jak dobrze pamiętam. Fajny gadżet. Łuska to coś, coś bardziej współczesnego. Yy, no ten mój piękny topór.
Masarski. Yy, nie ciesielski, to będzie masarski. Info powiedzmy, że potwierdzone. Jest sygnowany W P. Yy, także jest taka prawdopodobieństwo, że kiedyś mógł należeć nawet do polskiego wojska. Kucharz w polskim wojsku mógł go używać. Jeszcze więcej pierdołasów. Yy, jakieś babeczki, jakieś stare duże klucze. Ta kuchenka, co widzieliście ją ostatnio. Klucz. Klucz do, z drugiej wojny światowej, do niemieckiego roweru, wojsk rowerowych. Nożyczek. Ja nawet nie wiedziałem, że tyle mi się nożyczek nazbierało. Jest tu ich ze dwadzieścia. Tych dużych na pewno. Mniejszych, mniejszych to i w tej, i w tej, w tym korytku, w tym korytku będzie ich sporo. Są tu też gerlachy, są tu też yy, stare zegarki. Nie wyciągałem, nie przebierałem. Po prostu, nie? Yy, sikiery. Sikiery, ta jest bardzo fajna, z pięćdziesiątego czwartego roku. Ta nie jest na zbyciu. Strażak duży, strażak mniejszy. Bardzo fajna sprawa. Przechodzimy sobie dalej. Kowadełka. Kowadełka, każde inne, także sorry, nie są na sprzedaż. Zostają u mnie. Babka blacharska. Jakaś oliwiarka. Bardzo fajny lewarek. Jak się nie mylę, radziecki. Też jakieś emalie. Yy, ściski. Ściski, ściski. Made in Poland. Jak się nie mylę. Także ściski nie są na zbyciu. Trochę tych kluczy takich nastawnych. Klucze też nie są na zbyciu. Na pewno, w szczególności ten. Tu jest ta mniejsza, numer zero, jak ja mówiłem. Ktoś, kto kiedyś widział, jak ona wyglądała, ona była cała zapieczona. Ja sobie z nią walczyłem któregoś razu latem i tyle z niej udało się ocalić. Yy, z tego będzie lampka któregoś razu. Yy, to jest zamówione na handel wymienny. Pozdrawiam kolego. Yy, co tu jeszcze mamy? Jakieś szrankownice, jakieś stare wiertarki ręczne. Te są nożyczki, no petardunia, przepiękna sprawa. Można się cieszyć z nożyczek? Można. Wiertarki, to też fajna sprawa. Ta jest bardzo piękna. Waga. O, ta waga jest bardzo ciekawa. Jest to pocztowa waga do listów. Najprawdopodobniej pochodzi z poczty z mojego miasta, a u mnie poczta była albo jeszcze dłużej, chyba już siedemnasty osiemnasty wiek istniała poczta, gdzie jeszcze diliżansami dowozili listy, to wiem. Yy, ta waga jest bardzo piękna. Takie rzeczy nie są na zbyciu. To jest coś, coś co ja uwielbiam, coś co ja kocham po prostu znajdywać. Male, maleńkie rzeczy, ale z jak, jakże bogatą historią. Yy, co tu jeszcze mamy?
Yy, napownice kaletnicze, czy jakie tam zwał, to znalazłem dzień po dniu na dwóch różnych złomowiskach. Najpierw pamiętam tą, Nowe Życie, później tą mniejszą. Działające, w stu procentach sprawne, także super sprawa. No i ta kłódka, ta kłódka też robi robotę. No zobaczcie, jaka ona jest ogromna. To pewnie z mojego zamczyska. Yy, lampa nożycowa, to też nie są tanie rzeczy. To też nie jest na sprzedaż, przynajmniej nie teraz. Chociaż wiecie, <clears throat> różnie bywa, może odbije mi. Ja wiem, że to jest około dwieście złotych, także, także po prostu wiem, ile kosztuje. Yy, nasza waga polska, rekord. Miseczkę kiedyś znalazłem, nie wiem, czy jest oryginalna od tego, ale trzymałem ją. Dużo ludzi o nią pytało, dlatego ją zostawiłem sobie. Co tu jeszcze mamy? No to już kończymy powoli. Mówię trochę długo. Kolejne wiaderko z kłódkami, z kluczami, z innymi pierdołami. W zasadzie tu są tylko kłódki i klucze, jak dobrze pamiętam. Ile dobrze pamiętam. No i zbliżamy się ku końcowi. Tą maszyna, pamięta, pamiętacie, Triumfator, działająca, działająca. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tam wszystkie klawisze pstrykają, pykają. Gdzieś tam chyba jednego brakuje. Nie wiem dokładnie, jak to ma działać, o co z tym chodzi. No i zakończymy sobie na, na czymś, co sam popsułem, ale naprawione już jest. W czwartek odebrałem z naprawy syrena strażacka, działająca, sprawna, wyje, huczy jak ta lala. Teraz wam jej nie podłączę, bo ona jest na dwadzieścia cztery wolty. A Jacek głupi, mając tabliczkę przed oczami, podłączył ją po dwieście trzydzieści i usmażył, usmażył drania. Dodatkowo zostało przy okazji wymienione łożysko, także jest cacy. To też są dobre pieniążki. Także to się tak to się wygląda. I powiem wam tak, przez te wszystkie lata, no parę lat już jeżdżę na te złomy, wywiozłem przynajmniej, przynajmniej to już tak liczę, yy, po <laughs> najmniejszej linii, przynajmniej dziesięć ton. dziesięć ton takiego szpeju. Na tą chwilę u mnie jest, podejrzewam, podejrzewam, że koło tony. Także, no wiecie, ale to tak liczę <laughs> po najniższej linii oporu, nie? dziesięć ton, dziesięć ton takich skarbów mogło trafić do huty. Dzięki mnie albo przeze mnie nie trafiło. Część, duża, spora część rozjechała się i po Polsce, i po świecie, bo jak wspominałem, moje rzeczy szły i do Niemiec, i do Szwecji, i kto wie gdzie jeszcze dalej. Także co, no nie będę już przedłużał, bo zrobiło się strasznie długo. Trzymajcie się i do następnego. Hej!